Chcemy pokazać mieszkańcom, że nie jest to wysypisko śmieci, tylko miejsce, które pomoże nam wszystkim, czyli pomoże nam pozbyć się odpadów, które są odpadami segregowanymi. Przypominam, że tego typu punkty nie przyjmują zmieszanych odpadów komunalnych, który obowiązkowo powinien pozbyć się wytwórca tychże śmieci. Tutaj przyjmowane nieodpłatnie będą wszystkie odpady segregowane od mieszkańców Krakowa do osób fizycznych. Od przedsiębiorców będą pobierane opłaty, są to opłaty jednak dość preferencyjne w porównaniu z innymi opłatami rynkowymi. Zapraszam wszystkich do oddania tutaj tych rzeczy, które są niepotrzebne w domu. Odpadów również niebezpiecznych, które tutaj w sposób bezpieczny zostaną zabezpieczone i następnie zutylizowane już w innych miejscach, nie w zbiorczym punkcie gromadzenia odpadów.
Można przyjechać, można za darmo je zostawić każdego dnia tygodnia, łącznie nawet z sobotami, ale tylko w godzinach dopołudniowych. Sądzę, że tak jak i wszystkie obiekty związane z gospodarką śmieciami, jest to obiekt nowoczesny, a poza tym nawet miły dla oka.